Kartkówki.
Sprawdziany! Sprawdziany! Sprawdziany!
Jedynki. Wkuwanie.
Wyjątki.
Błędy!
Zadania. Gdy od zadań boli głowa.
Gdy się mylą trudne słowa.
Gdy nad książką krzyki płacze.
Nadciągają
Wymiatacze!
Wymiatacze to wyjątkowy kanał edukacyjny dla dzieci.
Nauka sama wchodzi do głowy.
Z nami nie ma nudy.
Doskonałe pomocy na lekcjach, w edukacji zdalnej i domowej.
Oglądaj i ucz się z wesołymi zwierzętami.
Już niedługo na naszej stronie znajdziecie darmowe materiały do nauki i zabawy.
Nie przegapcie!
Nie przegapcie!
Zapraszamy!